Dzień dobry, moi drodzy. Mam dla was nie 8, nie 20, a 4 odcinki na ratunek 112.
A może prądem? Masz jakiś paralizator?
Dzisiaj na przykład Jumanji wersja polska. Za mało? To może klasyczne wykorzystywanie nieletnich?
O, chodź, widziałem cię szybciutko widzę.
Czy może jednak śmierć od taboretu? Moi drodzy, to wszystko i nawet więcej w tym odcinku Ciumkaj Loczki.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Dawno nie było odcinka na ratunek 112, co? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni dalej to kręcą i prawdopodobnie znowu się tu kiedyś spotkamy. Jak na razie jednak Wii U, Wii U, Wii U, Wii U, Wii U.
Jeszcze zanim zaczniemy, musicie wiedzieć, że Naruciak za bardzo zbliżył klimę do mikrofonu, dlatego tak bardzo szumi. Sorry, to wszystko wina Naruciaka.
Na początku wakacji czworo znajomych Tania, Rafał, Jolanta i Alfred wyjechali za miasto. Byli amatorami bushcraftu, czyli leśnych wędrówek i obozowania. Ich pasją było również zwiedzanie opuszczonych budynków, dokumentowanie ich stanu, poszukiwanie historii.
O, jakiś budynek. Może wejdźmy do środka.
Powiedziała grupa przyjaciół w każdym horrorze.
No, na pewno koledzy nam dadzą parę lajków za zdjęcie tej ruiny.
Na pewno koledzy dadzą wam kilka lajków za zrobienia zdjęcia tej ruiny. Boże, jak to głupio brzmi.
Podczas naszej wędrówki natrafiliśmy na ten opuszczony budynek. Nie znamy jego historii, ale może wy znacie i opowiecie nam o niej w komentarzach.
Cegły. Wszędzie cegły. I tylko cegły na cegłach. Co to jest za urban exploring z dupy?
Ła, a ta cegła to nawet tylko jak cegła!
Jedno wam mogę powiedzieć o tej ruinie. Ktoś nakopał się gliny w Minecraft.
Słyszeliście?
Jezu Chryste, no przecież ten menel nie dość, że przywołuje nietoperze, to jeszcze pod Q ma specjalną zdolność, która polega na tym, że rzuca nieograniczoną ilością browarów. To jest zbyt OP.
Już was tu nie ma! Ja...
Play of the game.
Zwiedzanie opuszczonego budynku zakończyło się dla czwórki przyjaciół bardzo nieprzyjemnie.
Stój!
Musimy zadzwonić na policję, ten facet jest jakiś chory.
Dopiero co wstał, był skołowany. Nie wiedział, czego chcieliśmy.
Obudziliście biednego starszego pana w gnoje.
Weszliśmy bez pozwolenia na teren prywatny, ja nie chcę płacić mandatu. Zobacz, czy nie mam coś tutaj z tyłu, bo strasznie mnie piecze.
Masz zadrapanie i szkło.
Moje gratulacje, Robin. Możesz zacząć szyć swój nowy kostium. Lub zostaniesz wampirem, nie wiem, jedno z tych.
Od tamtej wyprawy minął miesiąc. Przyjaciele znowu wybrali się na biwak w lesie. Ich uwagę zwróciło dziwne zachowanie Rafała.
A ty nie przesadzasz? Kolejna tabletka to nie są cukierki.
Wiem, ale głowę mi zaraz rozsadzi.
Zabierzcie go w cień, mordy.
Może ty złapałeś coś od kleszcza? Powiem ci, że średnio wyglądasz.
Szczepiłem się. Raczej nie.
Masz gorączkę. Trzeba jechać do miasta, trzeba go zabrać do lekarza.
Nie. Po prostu go jebałaś w czoło, wariatko.
Pomóżcie mi, jemu coś jest.
Rafał, co jest?
Chodźcie, pomóżcie mi, bo tutaj Tak.
Rafał, co się dzieje? Ej.
Fabuła zaczyna przypominać Zmierzch.
To oni.
Jacy oni, Rafał?
Oni tu są, co wy mi zrobiliście?
Jacy oni? Tam nikogo nie ma.
Mówi bez sensu.
To wszystko przez was, co wy mi zrobiliście? Zaraz mi łeb rozsadzi.
Dziewczyny, to nie jest normalne. Szybko pakujemy się, idziemy do szosy, łapiemy stopa i jedziemy do najbliższego szpitala. Szybko.
Ale on w takim stanie...
To było trzeba nie jeść Sprite'a i bananów.
Chodź. Ej!
Pali mnie słońce, zabierzcie ode mnie!
Rafał!
Ała, moje oczy! Skóra mi płonie.
On się zmienia, weźcie go do jaskini!
Mu coś jest. Mówi, że go słońce pali, on ma jakieś zwidy, o mamy. Ja słyszałam, że to się objawia przy KZM i przy boleriozie, ale my jesteśmy ostrożni, uważamy, zaszczepiliśmy się nad KZM i uważamy na kleszcze.
Proszę się nie wymądrzać, ty piaro. Gnoju pierdolony.
On się dusi.
Niech go pani zapyta, czy coś go boli.
Rafał, czy ciebie coś boli?
Tak, tutaj. Taki duszący ból.
Boli go serce, on nigdzie nie dojdzie.
Mówisz to trzeci raz, a gdzie miałby dojść?
2 dni później.
Rafał Gładysz zaraził się wścieklizną po ugryzieniu nietoperza. Kilka dni po przyjęciu do szpitala mężczyzna zmarł na wywołane wirusem wścieklizny ciężkie zapalenie mózgu.
Wow, to jest pierwsza śmierć kogoś na Ratunek 112. Ktoś umarł. Na śmierć.
Gdybym lepiej przyjrzała się tej ranie, to może zauważyłabym te ślady zębów.
To nie twoja wina. To wyglądało na zadrapanie. Skąd mogliśmy wiedzieć, że te nietoperze były chore?
Ze szkoły, od mamy, od taty, od cioci, od wujka, z internetu. Nawet gdyby się zapytał nietoperza, to pewnie by ci powiedział.
Drugi odcinek.
15-letnia Maja Pawłowska odpowiedziała na ogłoszenie studia fotograficznego. Wraz z Kamilą Janiek i Roksaną Szydłowską miały wziąć udział w sesji promującej stroje plażowe. Dziewczyny skłamały, że są pełnoletnie.
Ej, dziewczyny, ja nie idę z wami.
Ja się jednak trochę cykam.
No wracam się
Cykam.
No nie możesz nas teraz zostawić, miałyśmy być we trzy. Po prostu przemyślałam to i nie chcę iść, okej?
Nie chcesz być sławna?
Sławna? Z czego? Z pokazywania tyłka?
Tak.
Błagam cię, na pewno o to chodzi. Stroje kąpielowe?
Ty no nie przesadzaj, przecież jak na plaży idziesz w golfach.
Robisz zamęt, Roxana. Nie robię żadnego zamętu, okej? Widzisz gdzieś tu reklamę tego studia? Facet zaprosił nas do swojego mieszkania. Równie dobrze może mieć tam agencję, a nie studio.
Czy ty masz właśnie 130 IQ i myślisz po dokumencie? Kurwa, co ty tu w ogóle robisz, ty? Idź stąd, nie chcę cię widzieć.
Maja i Kamila były pozytywnie zaskoczone profesjonalizmem fotografa oraz wyglądem jego studia. Zdjęcia trwały już prawie godzinę.
Wow, to one są teraz na plaży? <laughs> Na Hawajach?
No, jak prawdziwe modelki. Dobra dziewczyny, mamy to. To zmieńcie teraz stroje na dwuczęściowe, poprawcie kreski, makijaż.
Dobra.
Zaraz się widzimy.
Dobra, dzięki.
No siema. Dokładnie. Mieszkanie numer 15.
A czemu mówisz tak dziwnie do dostawcy kebabów?
Jak robię zdjęcia, to nie otwieram drzwi. Kod do bramy to 8397. Tak. Tak jak zawsze. To na razie, czekam na ciebie.
Jest, super.
Komu ty to wysyłasz?
No jak to komu? Roxanie. Niech wpada.
No ale słyszałaś, co powiedział Artur? No jak jest sesja, to on nikomu nie otwiera drzwi.
Nie przesadzaj, słyszałam kod, jak mówił. 8397.
Sprytnie.
Spryciula.
Sprytnie.
Dziewczyny były coraz bardziej zmęczone.
Strasznie się po prostu już mam dość.
Kiedy będzie przerwa?
Jaka przerwa? Jeszcze mamy 12 kostiumów.
Ile?
12.
To chociaż nie wiem, daj nam coś do picia, przecież ile można stać?
Zamówiłem już catering, ale dam wam pić. Tutaj macie szklanki. Bardzo proszę.
Dziękujemy.
Sok.
Weź mi też na.
I za chwilę wracam.
A czy soczek dla dzieci nie powinien być w kartoniczku?
Dobra dziewczyny, wracamy. Już, już. Wstajemy. Uśmiechnąć się ładnie, proszę.
Ludzie na plaży się uśmiechają.
Teraz Maja, daj tutaj rękę na ramię. Tak, o, bardzo dobrze, tak.
Nie, nie mogę.
Majeczka, no co ty?
Nie,
Jeszcze mam bardzo dużo pracy.
Nie, ja muszę usiąść.
Wszystko dobrze?
Nie, ja nie dam rady, mi jest słabo.
Majeczka.
No ale przestań, co ty mówisz w ogóle? Nie wiem, ja chyba będę wymiotować.
To chyba catering, wiesz?
O, pewnie catering, catering. O, pewnie catering, catering.
Spoiler alert, to twój stary.
Maja, wszystko okej?
Ja nie mogę.
Ja też naprawdę.
Nie wiem, jakoś tak nie kontaktuję teraz. W ogóle mam jakieś kropki przed oczami.
O Jezu, ale od czego?
Nie wiem od czego, to chyba od tego, że tyle pozujemy, w ogóle nie mamy odpoczynku.
No siema.
Siemanko. Jak tam?
Ale mnie wiesz co, teraz też zaczęło jakoś tak głowa boleć, dziwnie kręcić się i chyba będę wymiotować.
O, chodź, widziałem cię szybciutko widzę.
No, klasyczne porwanko, no, na Czechy.
O, widzę, elegancko. Dawaj coś na rozluźnienie, jedziemy z tematem.
No to co? Proszę bardzo. Która ci się podoba?
No, dwie mogę wziąć nawet. Ale ewentualnie wezmę sobie tą czarną. Tak od razu mi wpadła w rączki.
Wejdź teraz i powiedz im: nie wolno!
Tutaj mam pierwszy sort.
To, co tam zobaczyłam, kompletnie mnie przeraziło. W pierwszej chwili oczywiście chciałam uciekać, ale no nie mogłam zostawić dziewczyn, więc pierwsze, co mi przyszło do głowy, to po prostu zadzwonić na 112.
W jego domu. Chcemy zejść na dół i poczekać, nic by ci nie groziło. No tak. Jednak 130 IQ minus 15. Przepraszam.
Ci faceci zaraz je zgwałcą. Nie można im pozwolić na to.
Dziadzia się tobą zaopiekuje, zaraz wypoczniesz. Będzie git.
Oni ją wynoszą.
Kurde, zżygała mi się.
Mniam.
Możesz mi dać spokój, żebym się mógł skupić?
Chłopie, ona chyba zeszła, nie rozumiesz?
Jak to zeszła?
No zeszła mi chyba.
Co ty No faktycznie.
I umarła sobie. Dobry mamy strajk dzisiaj.
Ty, chwilę, a może prądem? Masz jakiś paralizator?
Jakim prądem? Skąd mam ci go wziąć?
Ty, kto to jest?
Roxana, nie!
Nie mam pojęcia, kasuj ją!
Ty, ona chwilkę zakasujemy.
Uciekaj z tego mieszkania! Stało się to, co najgorsze. Dziewczyna się ujawniła, a przecież była jedynym świadkiem, być może nie tylko próby gwałtu, ale również morderstwa. Nie zdawała sobie sprawy z tego, na jakie niebezpieczeństwo się naraża.
Oho, może będzie double kill.
Dziewczyna zaczęła uciekać do windy, tam surprise, bo z windy wyszła policja. Łubi-dubi, szybka akcja, panowie zakuci, a ratownicy poszli ratować pozostałe dziewice.
Nastolatki miały sporo szczęścia, pomoc przyjechała na czas. Za próbę gwałtu oraz posiadanie niedozwolonych substancji mężczyznom grozi do 12 lat więzienia. Mężczyznom grozi do 12 lat więzienia.
To prawie tyle lat, co te dziewczyny.
O, napisali o Roxanie.
Tak? Co ty gadasz poważnie? Już zrobili z niej bohaterkę?
No jest cały artykuł.
Jaką bohaterkę? Nie przesadzaj.
Jezu, co, nie przesadzaj.
Dawaj, czytaj na głos.
Trzy nastolatki czytają gazety. Koloryzowane.
Dopiero w szpitalu dowiedziałam się, że to Roxana zadzwoniła po pomoc. Nie uciekła, nie zostawiła nas, tylko przyszła i pomogła. Doceniam to.
Naprawdę to doceniam. Ale na jutro jestem umówiona z Pawłem z OLX. Podobno ma robić nam jakąś fajną sesję na plaży.
Trzeci odcinek.
Ale bez czubka choinka nie liczy się mi taka ubrana. Zawieź, bo nie sięgnę.
Dobra, tylko już nie marudź.
Ojeju, ale ogromny krzak. Biedna podłoga! Będzie się potem cyklinowała, dziewczynko. Chyba że nie przeżyjesz. Nie wiadomo, czy da się przeżyć odcinek na ratunek 112, jak się w nim występuje. Ryzyko zawodowe.
Musi być na czubku.
To przynieś krzesło.
O nie, będą robili Icy Tower.
Przynieś stołek.
Przynieś stół z jadalni i łóżko starych.
Kuba! Kuba!
Kuba! Kuba! Jak to?
Kuba, Kuba, obudź się! Obudź się! Bardzo się przestraszyłam, kiedy Kuba uderzył głową o kant stołu.
No spoko tam. Podmuchaj i będzie git.
No co tam, Julka?
Mamo!
Mamo, po co robiłaś dzieci?
On spadł. Kazałam mu powiesić gwiazdkę na czubku choinki. Kuba zleciał. Uderzył głową o stół. Leży i się nie rusza.
Jak to się nie rusza?
Próbowałam nim potrząsnąć i nic. Nie otwiera oczu.
Kuba miał wypadek, spadł z wysokości.
Nie, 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 nie. Spadł z stołu, krzesła i taboretu.
Dzień dobry, czy rozmawiam z Julką? Dzwonię z Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Tato przekazał mi informację, że twój brat miał wypadek.
Tak. Mój brat spadł z piramidy.
Piramida? To przepraszam, przepraszam najmocniej, ale my nie dojeżdżamy do Egiptu, więc muszę się rozłączyć teraz. Do widzenia, cześć.
Czwarty odcinek.
Dyplomowany trener rozwoju osobistego Daniel Salicki prowadził kolejne szkolenie na temat sztuki uwodzenia.
Szkoła czego?
Sztuki uwodzenia. Godzinę później Daniel zrobił krótką przerwę. W sali wykładowej pozostała jedynie Irma.
Świetny wykład, jak zawsze. Słucham cię z przyjemnością.
A ja was słucham, bo muszę.
Przepraszam, ale jestem trochę zajęty. Porozmawiamy później.
A może po wykładzie pójdziemy na kawę?
To chyba nie jest dobry pomysł.
Ale dlaczego?
Bo jesteś tą złą siostrą z Kopciuszka.
Cześć, kochanie.
O, co cię natchnęło?
Potrzebuję natchnienia, żeby odwiedzić męża. Mam dziś wizytę kontrolną, a po drodze przywiozłam ci obiad. Proszę.
O, jesteś kochana. Przyniosłaś nawet sztućce. To moja kursantka, pani Irmina, a to moja żona Honorata.
Dzień dobry, miło mi.
Dzień dobry.
Zabiję cię w śnie poduszką i twoje nienarodzone dziecko też!
Lecę, bo się spóźnię, a dziś ważne USG. Pa.
Uważaj na siebie i zadzwoń po wizycie.
No, widzę, że wszystko dobrze u ciebie. Żona, obiadki, dziecko w drodze.
Odpaliłaś się szybciej niż myślałem.
Pani Irmino, już od dawna chciałem z panią porozmawiać.
Słucham pani? Od kiedy my jesteśmy na pan pani? Z tego, co ja pamiętam, to wypiliśmy razem brudzia i uczciliśmy to długim pocałunkiem.
Po pierwsze, co to bruć? A po drugie, fuj.
Jesteś tylko moją kursantką i myślę, że to już czas, żebyś zrezygnowała z tych szkoleń.
Zostajesz wydalona ze szkoły uwodzenia. Minus 20 punktów dla Slatterinu.
To najpierw wielka sztuka uwodzenia, a teraz kopniak w tyłek?
Irmina, posłuchaj. Mam żonę, za chwilę będę ojcem. Między nami do niczego nie doszło.
Nie? Nie? No wiesz co, ja mam inne zdanie na ten temat. Nie?
Nie możesz mnie zostawić w spokoju?
W spokoju? Nie?
Weź go zostaw w pokoju.
Jesteś zwykłą szumowiną, a nie żadnym coachem.
Wiesz co, mam już dość. Nie życzę sobie, żebyś chodziła na moje szkolenie. Jeszcze raz ciebie zobaczę, to wezmę policję.
Jeszcze zobaczymy, kto wezwie policję.
Dzwonimy na policję?
Po przerwie Daniel przeszedł do dalszej części zajęć. Prowadzenie szkolenia okazało się prawie niemożliwe.
Kontakt wzrokowy, zanotujcie to sobie. Ważne jest, żeby pokazać drugiej osobie, że mamy szczere intencje. Co panią tak śmieszy?
Szczere intencje? Dobre sobie.
Cringe.
Pani Irmo, proszę się uspokoić, bo będę musiał wyprosić panią z sali.
Nikt mnie nie będzie wypraszał z sali, a już na pewno nie ty, rozumiesz?
Spokojnie, proszę, odłóż ten nóż.
Zapłacisz mi za wszystko!
WTF, on ci da tylko buzi.
To była scena jak z taniego romansu, ale działa się naprawdę i ja w niej uczestniczyłem.
<laughs> Tani romans w darmowym paradokumencie.
5 minut później.
Do końca życia będziesz żałował tego, co mi zrobiłeś, rozumiesz? Mam dość takich jak ty!
Niech chociaż inni opuszczą tą salę, po co ich w to mieszać?
Żeby się dowiedzieli, jakim jesteś draniem.
Jakie ma dziwne okulary.
To jest jakaś wariatka.
Tym bardziej proszę jej nie prowokować.
Wszyscy zapamiętacie ten dzień!
Irma, proszę, uspokój się.
Teraz nagle przeszedłeś na ty? Ciekawe, jak będziesz wołał do mnie za chwilę. Tyle wystarczy, żeby ze sobą skończyć.
Pani Irmo, niech pani się uspokoi. Tak nie można.
Ty weź spójrz na siebie, wiesz? Jesteś takim samym nieudacznikiem, jak ci wszyscy tu.
Czy on właśnie próbuje popatrzeć na siebie?
Ona chyba chce się otruć. Trzeba ją powstrzymać.
Proszę zostać na miejscu. Niech pani tam nie wchodzi.
Podejdź tylko, a cię dźgnę!
Boże, ona połknęła całe opakowanie leków.
Na pewno to zrobiła, bez popity.
No i nagle żonka, która stała pod drzwiami sali i zadzwoniła na 112, zemdlała przez ciążę. Zauważył to mąż i szybko do niej pobiegł. W tym czasie drugi ziomek obezwładnił panią dziwne imię i chwilę później przyszła policja.
Stój, policja, nie ruszaj się!
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
Ona połknęła garść leków. Zróbcie coś!
Proszę się obudzić, halo.
I ta oczywiście akurat zasnęła po marsjankach.
Na oddział ratunkowy trafiła kobieta z objawami zatrucia. Została poddana zabiegowi płukania żołądka. Dzięki szybko udzielonej pomocy nie doszło do upośledzenia funkcji wątroby oraz układu oddechowego. Po kilku dniach obserwacji została wypisana ze szpitala i skierowana na leczenie psychiatryczne.
Przynajmniej nie umarła. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się on tobie spodobał, to idź sobie stąd już, bo to dla ciebie już za późno. Oglądać te odcinki do końca, oszalałeś. Cudownie dzisiaj się dla was nagrywało. Mam nadzieję, że zobaczę was za tydzień lub w czwartek i widzimy się również na moim drugim kanale oraz na streamach, które są już jeju regularnie. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa.